Matryca już zainstalowana, w zasadzie przykręcona i mógłbym to za chwileczkę zapinać i tak będę robił. Tu wszystko poukładane, przewody mam ładnie ułożone, wszystko, kamera podpięta, ale jeszcze muszę znaleźć kawałek blaszki tu i ewentualnie taką cieniutką nakładkę tu, bo widzicie, to się prawie urywa, a to jest tak jakby mocowanie tej matrycy, która przy jakimś przeginaniu mo- może dolną częścią, tą, którą nie powinna akurat pracować przy zamykaniu i otwieraniu klapy. To jest bardzo wrażliwy element matrycy, który nie znosi dotykania i przeginania, bo tam jest ta taśma łącząca z elektroniką. Więc tutaj musimy to w jakiś sposób zabezpieczyć, ewentualnie blaszką i malutkie dziureczki i na śrubki.